Cześć, dzień dobry, witajcie moi drodzy. Marcin Majewski, wesoły kanał z wesołymi domkami. Moi drodzy, dzięki tutaj uprzejmości no, pana, właściciela dużej firmy, mogę wam coś tutaj przedstawić, nasz ręcznie wykonany produkt. A mianowicie jest to domek mobilny. No nie holenderski, nie angielski, no bo to jest nowy produkt. Produkt Made in Polska, Made in Busina, Kolonia. Ci, którzy tutaj u mnie byli, widzieli ten mój skromny zakład i nasze wyroby. No i dzięki uprzejmości tutaj tego pana pokażę Wam, co zamówił, co będzie jechało. Są to domki wybudowane na zamówienie, zresztą jak wszystkie, które budujemy. Nie mamy tutaj standardowych, jakichś szablonów, no bo jedni chcecie okna takie, drzwi takie, środki jasne, środki ciemne. <laughs> Obejrzycie dzisiaj ten oto domek, jest i drugi tamten. Obydwa mieszczą się w wymaganych na zgłoszenie 35 metrach kwadratowych. Są to domki zrobione dla pracowników. Firma zamówiła 6 sztuk. 6 sztuk i jak już będą następne zrobione, pokażę Wam kolejne 4. Dobra, chodźmy, zobaczmy, jak to wygląda. Nie będę tutaj do niego wchodził, pokażę Wam tylko, jak mniej więcej wygląda. One są identyczne i obejrzymy sobie ten drugi domeczek. One są przygotowane do transportu, do zabrania. Tu jest jedna sypialnia, po lewej stronie jest jedna sypialnia i tam po prawej stronie za toaletą jest druga sypialnia. Jego wymiary to 10 metrów na 3,50. Domki będą jechały jakoś w końcu stycznia. Od razu wszystkie te 6 sztuk. Będziemy je też poziomować, ustawiać, wprowadzać. Będą też zabudowane. No i domki są, można powiedzieć, że premium, bo są w pełni wykończone. Znaczy no nie w pełni. Mają zrobione aneksy kuchenne, mają klimatyzację. O, łazienki zawsze są u nas standardowe. Tutaj, jak zauważycie, są przewody antenowe. Tak wyglądają one z zewnątrz, oświetlonko, wentylacja we wszystkich pomieszczeniach. Przepraszam, że nie mam mikrofonu, zapomniałem dzisiaj wziąć. O, nawet widać, klimatyzacja pracuje. No. Do domku są jeszcze rynny, ale one są zdjęte, dopiero będą założone po transporcie. Gniazdeczka zewnętrzne. A zdejmiemy buciki, żeby nie nabrudzić.
Czy domek nowy, czy domek używany. Zawsze zdejmujemy. No, dzień dobry, witam Państwa. Miło mi zaprezentować te oto fajne domki. Słuchajcie, klimatyzacja, tak jak wcześniej powiedziałem, nie jest w standardzie, jest to dodatkowa dopłata. To samo dotyczy każdego domku, jeżeli chodzi o kuchnię. Jest to domek 35 metrów kwadratowych, także kuchnia no, większa nie może być. Mamy tutaj też panele, o, proszę, winylowe. Sprawdźmy wysokość. Widzicie, nie sięgam w ogóle palcem. No i tutaj mamy jedną sypialnię. Moskitierki. Ci, którzy u mnie zakupili, doskonale wiedzą, że zawsze dokładam. Tutaj mamy boiler, który jest mocowany w łazience. O, tutaj. No i tu mamy miejsce na praleczkę. Grzejniczek. O, tutaj ładnie grzeje. Ładna umywaleczka. Jakaś kabina prysznicowa. No, słuchajcie, tak wyglądają nasze nowe domki i to nie ma znaczenia, czy domek jedzie do Was na działkę i będziecie korzystać prywatnie, czy dla pracowników sezonowych, okresowych, czy jakichś tam innych. To, że dla pracowników, to nie znaczy, że domek ma być gorszy. Domek został oczywiście wykonany ręcznie i najlepiej jak się dało. Jak zawsze zresztą, proszę. Okna otwierane. No i tak to wygląda. Moi drodzy, zapraszam na zakupy. Budujemy, <laughs> wyposażamy Wasze działki w niedużych pieniążkach. Taki domek, bo na pewno będzie tam 1200 pytań odnośnie tam ceny. Kosztuje w okolicach 150 tysięcy z tą klimatyzacją, z tą kuchnią. I takie produkujemy cały czas dla Was. Robimy też większe, mniejszych już nie robimy, bo dzwonicie często, pytacie, proszę pana, chcę domek tam 3 metry na 8, 3 metry na 9, nie. 35 metrów kwadratowych, czyli 3,50 na 10 to jest najmniejszy rozmiar, jaki budujemy. Nie robimy mniejszych. Zobaczcie, tutaj jeszcze pracownicy będą mieli fajne okno. O. Ja mam u siebie takie samo w biurze i powiem wam szczerze, <laughs> nawet razu nie otwierałem, nawet nie mam czasu je doposażyć, ale no, myślę, że do końca grudnia zdążę. Moi kochani, tak to wszystko wygląda. Obserwujcie, lajkujcie, piszcie komentarze, czy Wam się podoba moja robota, czy Wam się nie podoba. Wpadajcie składać zamówienia odnośnie nowych domków, wpadajcie na zakupy, kupować używane domki, jeżeli ktoś ma słabszy portfel. Raty, leasing, wszystko ogarniamy na miejscu. Mój telefon 609 621 003. Do zobaczenia w Złotnikach. Cześć!